I witam was w kolejnym odcinku z serii F.E.A.R. Extraction Point. Jedziemy dalej. Myślę, że już powoli zbliżamy się do końca, tak. To nie ja, mamo, przepraszam. Ała! Uff! Helikopterek! Proszę, cię lubię. <laughs> No, fajnie. Extraction Point. Mulligans, you have reached Abu Jinsung Won is dead. No, jakby to miało być kolejna część, to już byśmy nie zauważyli, nie zobaczyli Jinsung Won. Jednak ona się pojawia jeszcze raz w trzeciej części. F.E.A.R. 3. To co, 0 FPS-ów, co? Interwał piąty. Nie mam pojęcia, ile w tej grze jest interwałów. Zapomniałem sobie sprawdzić. Extraction Point. Proszę powiedzcie mi, że to nie są ci, o których myślę. Kibelek. To jest... Nienawidzę ninjów. Że z tego co wychodzi, to chyba albo ninja, albo inne ciulstwo, które chce mnie zabić. Co w tej grze mnie nie chce zabić? I czekajcie chwilę. Ach, druga minuta, już telefon. No jakby nie mogli wcześniej zadzwonić. Tam był granat. Dziękuję za przyjemną śmierć. Znaczy twoją śmierć. Bo mi moja śmierć nie jest ani trochę potrzebna. Znaczy to by zepsuło pewnie oglądalność. Co no może by nie zepsuło, no, mam nadzieję taką. Ale zepsułoby, no wszystko. Ojej, dobra, wykończmy już tę broń. No i tak ma już tylko farmację. Nie to, baranie.
Chyba sobie wezmę tego shotguna. Tak mi go cały czas proponują. No, oddaj go. Postrzelamy trochę z shotguna. Tak jak myślałem, kolega. Serdeczny. Będziecie chcieli mnie otoczyć. Okej. Coś tam otworzyłem. Two men down, tak? No man, no cry. O, łeb stracił. Nic nie widziałem, powiem wam szczerze, nic nie widziałem. Nie będę kłamał. Nic nie widziałem. Latarki nie miałem włączonej, a tu mamy krew. Okej. Cieszy mnie to. Czemu oni są tutaj tacy rozkwaszeni? Tu mamy ten, a jak to się nazywa? Ten elektromagnes. Ale tu chyba nie powinno być metalowych rzeczy. Bo to jest ogromny magnes i to przyciąga i... Mogę zamówić windę czy coś? Bo ja nie mam pojęcia, jak mam tam wejść. Dobra, wiecie co? F5. Zaryzykujemy, bo kto nie ryzykuje, ten nie pije. Nie wiem, czy mam iść w dół, czy mam iść w górę. Idę w dół. Idę w dół. Niczym poparcie Korwina. <laughs> Dobra, nieważne. Nie chcę tu wywoływać burzy politycznej, bo ten kanał nie ma tego na celu. To ma być antydramowy, Może nie kontrowersyjny, bo czasami kontrowersje są dobre, ale... Ło? A to zwykły kraj, myślałem, że jakaś lepsza broń. Jednak się pomyliłem. Nie, latarka nie działa. Fajnie się bawicie, ale ja tam nie chcę chodzić. To chyba faktycznie był ninja. To jednak dobrze, że mam... Dobrze, że mam shotguna. Chociaż teraz... Coś czuję, że nie wiem czy... Dobra, nie rób ślizgów, kochanieńki. Bo coś czuję, że to może być już koniec naszej przygody z Fearem. O, żeś ich zmasakrował. Najgorsze jest to, że nie mam latarki. Znaczy mam latarkę, ale... To nie ja. Tam ktoś był. Nie powinienem marnować granatów. Gdzie mam iść?
Tam? No to wychodzi. Nie lubię tych niewidzialnych skurczysynów. Tak bardzo ich nie lubię, że to jest masakra. Czy jak oni tak, wiecie, co do ninja, to nie ma nic przeciwko, bo to jednak jest jakoś tam fajnie zrobione, że oni są częściowo niewidzialni, tam wyskakują, atakują i tak dalej, a to jest niewidzialne gówno. Ciulo widzisz. Żeby nie powiedzieć brzydko. Idę tutaj. Nie, chodzę po tym szpitalu, błądzę. Mam dostać się na dach. Powiedzmy, że tu mamy iść. Ale dobra, już wiem, gdzie jesteśmy, już wiem. Tu zaraz będą fajne, fajne wizje. Niedługo, tak myślę. Chyba już nawet teraz. Coś nas cofnęło. Dobrze, że nie w rozwoju. Mhm. Okej. To nie była ta fajna wizja. No nie. Dobra, to tylko... Kurde, nigdy się tak nie cieszyłem z widoku ninży. Nigdy. Cześć. Przyjacielu. Dobra, pomarnuję trochę amunicji na nich. Bo szczerze, ciul mnie to boli. Ponieważ mamy naszych przyjaciół, tak? Jakkolwiek by to nie brzmiało, to...
Nie wiem, gnoju, gdzie jesteś, ale ja cię, kurde, znajdę. Znaczy, ale prędzej to ty mnie znajdziesz. Ale to już takie, wiecie. Samo życie. Ktoś pamięta w ogóle ten serial? W sumie nigdy go nie oglądałem. Nie, po dobroci. Dobra. Jednak wolałem ninjów. Okej, co tu mamy? Gówno mamy, bo nie możemy wejść. Dobry. Ale patrzcie, że dawno nie widzieli... Chciałem powiedzieć, że dawno nie widzieliśmy repliki. Tak jak myślałem. Dziękuję za miłą współpracę i oddanie mi swojego karabinka. To bardzo dobrze o panu świadczy. Etc., etc. O, to mi się podoba. Ach, czy tylko mi to nie pasuje? Ale patrzcie, moja mina zadziałała. Co prawda nie na tego, co miała być, ale zadziałała.
Jesteście po prostu kretynami. Tak mi się wystawić. Na prosty ostrzał, nie? No ale na to już nic nie poradzimy. A, no sobie ułatwili mi robotę. Waiting room czy... Nie. Waiting room. Nie to chciałem. Strzelajmy trochę z tego. Headshoty powalimy trochę. Nie było tak źle, powiem szczerze. Dobra, patrz szybciej niż myślałem, tak szczerze. Nie wiem, czy on by wlazł w tę minę, czy nie, wolałem nie ryzykować, a mamy nawet zwiększenie naszego zdrowia. Okej, zabiłem ich. Dobra, nie do końca. Ale w teorii to jest bardzo dobry pomysł na przeciwników. Urban Hospital. Tylko mi się nie podoba ta nazwa. Już mówi, że będzie niedobrze. Ale pokaż mi, na jakim piętrze jestem.
Czyżbym spadał i umierał? Chyba na to wychodzi. Czarne serce. On the make your way to the roof. Restore elevation functionality. A mogło być tak proste, nie? Nie, ale nic w życiu nie przychodzi łatwo. Nic w życiu nie przychodzi łatwo, tak też to zadanie nie mogło przyjść. Tak easy. A to jest tyle krwi, że nawet Alma się pojawia przed nami. Aha, dobra. Czyli tam tak szczerze gówno było. O, jest. Amunicja do mojej kochanej broni. Bo nie ma lepszej broni niż stary, dobry shotgun. W każdej grze zawsze lepsza. Jak jest możliwość, to ulepszam zawsze shotguny. Resident Evil chociażby jest tutaj takim najlepszym przykładem. Świeć latarkę, nie denerwuj mnie. Dobra, tu chwilę możesz być zgaszona, ale teraz już musisz być zapalona. No, jednak nie musiała być, tak. Ale pominę to, bo to się nie liczy, nikt nie patrzy na szczegóły. Ło! Nienawidzę was. Dobra, ale myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć sobie ten odcinek. Więc w następnym myślę, że już to będzie koniec, a więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie coś zapytać, coś dopowiedzieć, mnie poprawić, piszcie komentarze, jeżeli kanał wam się spodobał i chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, więc cześć i do usłyszenia.